Przejechałżech okolice mojej chałupy i pokoża wam rozmaite miejsca, które są ciekawe. Takżech jechał na kole przez Świętochłowice, Katowice i Chorzów. Chciałżech pokazać, że na kole można zobaczyć Śląsk, który będzie, i Śląsk, którego już nie ma. Śląsk, którego nie ma, to te liche cesty w Świętochłowicach. Na Śląsku było ich wiele, teraz się to zmieniło, ale dur się mamy tako cesta. Huta Baildon to teraz richtig gańba, szkoda godać o takim miejscu, takie zmaraszone. Downiej przykład, tera ino gańba. Gruby na Śląsku też nie są piękne. Sym tam przyjedzie jaki polityk, a bera ile wlezie, a nie ma nic z tego. Choć cora to mniej takich kopalni. Szport je ważny na Śląsku. Geschichta to ino fuzbal, tero będzie handbal i inne szporty. Taki będzie Śląsk usportowiony. Silesia City Center, same sklepy, ludziska tu łażą tu całkie dnie. Dawno gruba zmieniło się w galerię. W przyszłości będą same takie sklepy, zamiast grub będą galerie. Pierwsze Eurocentrum to początek czegoś całkiem nowego. Na Śląsku nie będzie chałup, tylko takie budynki. Familoki na Nikiszowcu to jeden z znaków Katowic. Zaniko na Śląsku takie budownictwo i nie można często spozierać na takie widoki. Na kole nie można wszystkiego całkiem elegancko pokazać. Teraz też będą cesty, ale pikne, zadbane w Rudzie Śląskiej. Śląsk, którego już nie ma, zmienił się w taki, który będzie, i cest takich będzie też wiele. Na koniec rzecz niezmienno. Śląski łobiot, nudel, zupa z klejzami, roladami, modrą kapustą nikt nie zmieni. To jest śląska tradycja.